Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Lecimy. Renderuje mi się, słuchajcie, w tle filmik, więc komputer ryczy jakby jak koń po westernie po prostu. <laughs> Więc no. Mam nadzieję, że zbędnych lagów nie uświadczymy. Nienawidzę. Czekamy. Świnka mnie goni, pieprzona. <laughs> Głupia bitch. Pobawmy się z nią trochę. Gdybym miał insta-heal, to by było miło, ale nie mamy. <laughs> Dobra. Spadajmy. Będziemy gonić, tunelować teraz, głupia. To nic. Fajnie, że ponaprawiałem sobie, prawda, generator. Moja apteczka przynajmniej szybko leczy. Ale dostała. Dobra, spadajmy. No co ona chce ode mnie? Ona jest pieprznięta jakaś. Będzie mnie gonić cały mecz. Chcę znajdzie inną ofiarę losu. Nie widzę jej. No! W końcu. Ten generator tam chodził dosyć chyba sporo. Serio. On ma wziętego tego perka, a ja nie mam. Dobra, idę po nią, bo przecież... Serio? Gdzie ona ją wiesza? Do piwnicy? Mam barą tam, więc spoko. Dawaj, stara. Ona ma...
Ona niech ucieka. Chyba ją jeszcze trzyma ten, czy nie? Serio? Hello! <laughs> Jezus, czemu ona nie uciekła w ogóle? Ja się sam mogę zdjąć, także spoko, tylko... Poczekam, aż ona trochę odejdzie stąd. Dobra, poczekaj, stara. <laughs> To się nazywa gra zespołowa. A tamta mam nadzieję, że... Aha, ona znowu leży. Ja nie mam pytań. Proszę, żeby to się zdjęło już. Fuck. Muszę się pospieszyć trochę ogólnie. Miło by było się uleczyć. Ale nie mogę się uleczyć, bo... Dobra, rozumiem. Jest jak to jest daleko od siebie oddalone. Sakra stara. Masakra. Dobra, no to idziemy po kolei. Może mi się... Aha. Aha, i tu jest hak w ogóle, super. No nie wiem, gdzie ona poszła. Ryzykuję teraz sporo, ale... Kuźwa. Masz się ciesz. Teraz mi łeb wybuchnie, także... Spróbuję do tamtego pójść. Ale generator chodzi. Ona mnie nie widziała, serio? Jezu, jak to pipka. To jest moja ostatnia szansa.
Szybciej. No. Czyli wiemy, że to działa. Mam nadzieję, że to zawsze jest tak samo, chociaż nie jestem pewien. Dobra, trzeba iść po niego. Ten Katalin mógłby się tam pofatygować. Szczerze powiedziawszy. Ja tutaj wszystkich ratuję, więc... Ja nawet nie zdążę tam dobiec, więc... To jest włas, jak miło. Może ja tu przykampię i poczekam? O, dziabnęło go. Mogłaby już zabić. <laughs> To jest generator. Goni go czy nie? To jest mój pierwszy generator, którego dotykałem w ogóle. Idzie. O, mam klucz, mogę uciec. O mój Boże! Idę uciec. Gdzie jest ten włas? Gdzieś tu był. <laughs> No i pięknie. Na razie.